Odkrywając Wolność. Podcast, w którym z wolnościowej perspektywy patrzymy na gospodarkę i politykę. Zapraszam, Marcin Zieliński, Forum Obywatelskiego Rozwoju. Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Odkrywając Wolność. Dzisiaj moim gościem jest Bartłomiej Jabrzyk, analityk w FOR-ze i porozmawiamy o ustawie o powołaniu Państwowej Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne Polski, w skrócie Komisji do spraw badania ruskich wpływów. I będziemy chcieli wyjaśnić, co to za komisja, po co właściwie powstała, czy ten taki oficjalny powód jej powołania przez obecną większość parlamentarną to jest taki prawdziwy, czy jednak może to taka tylko przykrywka i chodzi tutaj o coś zupełnie innego. No i zastanowimy się, jaki może mieć ta komisja wpływ na zbliżające się wybory parlamentarne. Cześć Bartku.
Dzień dobry, cześć Marcin.
Więc tak, Sejm głosami koalicji rządzącej oraz kół Polskie Sprawy i Kukiz 15 uchwalił tę ustawę o powołaniu Państwowej Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne Rzeczpospolitej Polskiej w latach 2007-2022. I czy mógłbyś tak nam przybliżyć w skrócie, co to za ustawa i czym właściwie miałaby się zajmować komisja?
Ustawa ma powołać komisję, która zostanie organem administracji publicznej i będzie miała zadanie ujawniać rzekome przypadki bardzo szeroko rozumianych aktów szpiegostwa, działań na szkodę RP popełnionych przez funkcjonariuszy publicznych, ale nie tylko, którzy pod wpływem rosyjskim, jak to definiuje ustawa, działali na szkodę RP poprzez na przykład udostępnianie informacji osobom niepowołanym, wydawanie lub wpływanie na treść decyzji administracyjnych, branie udziału w negocjacjach międzynarodowych, zatrudnianiu pracowników, wyborze kontrahentów w ramach działalności organu władzy publicznej lub spółki, bardzo szeroko pojęte dysponowanie środkami publicznymi oraz reprezentowanie Polski na forum międzynarodowym. Oczywiście to są deklarowane jedynie cele tej komisji. Komisja będzie miała prawo żądania przedstawienia informacji o charakterze niejawnym, m.in. od sądów, prokuratur, służb specjalnych, ale również od przedsiębiorstw. Będzie miała możliwość uzyskiwania tajemnic przedsiębiorstwa, materiałów operacyjnych służb specjalnych. Co więcej, członkowie komisji będą mieli prawo wstępu do pomieszczeń, w których znajdują się te wyżej wymienione materiały i przewodniczący będzie mógł zlecać również przeszukania dowolnych pomieszczeń. Więc przeszukania w domach polityków opozycji, w spółkach, w organizacjach pozarządowych, w redakcjach gazet będą mogły się odbywać bez przeszkód. Komisja będzie mogła pozyskiwać materiały, które są chronione tajemnicą.
Ustawa jest absolutnie skandaliczna. Pierwsze co, to po prostu jest niekonstytucyjna i to w wielu miejscach.
No właśnie, bo to jest w ogóle tak, że przecież w polskim prawie mamy już mechanizmy oraz instytucje zajmujące się badaniem i walką z wpływami obcych wywiadów. To nie jest tak, że nie ma takich instytucji, nie ma takich mechanizmów, nie ma takich rozwiązań, które by trzeba było wprowadzić. To już istnieje i tutaj mamy tworzoną dodatkową obok tych istniejących już mechanizmów instytucji komisję, która by miała tak naprawdę dublować działanie innych organów. Ale ponadto też na podstawie kodeksu karnego przecież jest możliwe ściganie i karanie przestępstw takich jak szpiegostwo czy zdrada stanu. Zatem tak naprawdę po co ta komisja? Bo mówiłeś, że jest skandaliczna i to oczywiście, no ale po co? Czy jej powstanie nie jest w pewnym sensie przyznaniem się rządzących do porażki, że mamy niewydolną prokuraturę i nieskuteczne służby bezpieczeństwa?
Można tak to interpretować. Polska posiada odpowiednie służby, jest to Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Służba Kontrwywiadu Wojskowego, Służba Wywiadu Wojskowego, Agencja Wywiadu, również Centralne Biuro Antykorupcyjne. Jest tych służb kilka, oczywiście też prokuratura. Te służby mają za zadanie właśnie chronić kontrwywiadowczo funkcjonariuszy publicznych, osoby, które mają wpływ na wydawanie tych decyzji administracyjnych, które mogą być na styku jakichś interesów Polski i Rosji. I tak, oczywiście, jeżeli powołujemy taką komisję, przyznajemy się do tego, że służby nie działają, służby nie wykrywają przestępstw. Chyba że chodzi o czyny, które nie stanowią przestępstwa. I to jest właśnie jeden z elementów niekonstytucyjności tej ustawy i tej komisji, a mianowicie możliwe jest ściganie i karanie osób za czyny, które nie stanowiły czynu zabronionego w chwili popełnienia tego czynu.
Czyli mamy tak naprawdę do czynienia ze złamaniem zasady, że prawo nie działa wstecz.
Tak, dokładnie. Ktoś popełnił jakiś czyn, on może być całkowicie legalny, nienaganny moralnie, normalny, zwykły czyn i powołujemy komisję czy uchwalamy ustawę, która zabrania takiego działania i następczo do tyłu karamy osoby, które nie miały prawa wiedzieć, że w ten sposób działać im nie wolno. No to jest w ogóle podkopanie fundamentów państwa prawa i oczywiste złamanie konstytucji.
A jakimi tutaj mamy do czynienia nowymi czynami, które do tej pory nie były zakazane przez prawo, a które ta ustawa wprowadza?
Każda osoba będzie mogła zostać ukarana za działania, które godziły w niezdefiniowany w ustawie interes Rzeczpospolitej i będzie to w zakresie bardzo szeroko pojętego wpływu na życie publiczne. Na przykład dziennikarze, członkowie organizacji pozarządowych, blogerzy, każdy będą mogli zostać ukarani za wpływ na środki masowego komunikowania się. Czyli jeżeli ktoś udzielił wywiadu w radiu czy w telewizji, który nie spodoba się rządzącym albo ta osoba nie spodoba się rządzącym, może zostać ukarana tymi środkami karnymi, które są tutaj nazwane eufemistycznie środkami zaradczymi.
No właśnie, tak jak wspomniałeś, to nie jest komisja karna, nie może stosować środków karnych, jest organem administracyjnym i przynajmniej według tej nomenklatury ustawowej to nie są tak naprawdę kary, tylko jak to określa ustawodawca, środki zaradcze, ale w istocie to są zakamuflowane środki karne. I jakiego rodzaju właśnie kary przewiduje ustawa? Komisja będzie mogła wydawać oczywiście decyzje administracyjne, od których oczywiście będzie można się odwołać, ale ten proces też będzie trwał, a tym sposobem można zablokować najważniejszych polityków opozycji przed na przykład zajęciem przez nich funkcji publicznych, na przykład ministra.
Tak, tylko że to odwołanie nie ma organu wyższego rzędu. Odwołanie będzie możliwe jedynie do sądu administracyjnego, który bada jedynie procedurę, czyli nie będzie mógł merytorycznie rozsądzać, czy rzeczywiście dana osoba była pod tymi wpływami rosyjskimi, czy nie. Jedynie będzie sąd władny stwierdzić, że procedura ewentualnie została złamana. Procedura określona w kodeksie postępowania administracyjnego i w samej ustawie, o której mówimy. Dlatego to odwołanie jest iluzoryczne. Zresztą, tak jak mówiłeś, cała ta procedura odwołania trwa. Mamy kilka miesięcy właściwie do wyborów i komisja będzie działać, może to być miesiąc, 2 miesiące przed wyborami. Nie będzie efektywnie możliwości odwołania, żeby wyrok ewentualnie sądu był wydany przed wyborami. Więc wpływ samego wezwania czy samego postawienia zarzutów, które mogą być absolutnie pozbawione żadnych podstaw, no, będzie ewidentny na wynik wyborów. Komisja będzie miała prawo nakładać te wspomniane środki zaradcze, czyli tak naprawdę środki karne, i należą do nich cofnięcie poświadczenia bezpieczeństwa na okres do 10 lat. Jest to kompetencja Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Ponadto komisja będzie miała prawo nałożenia zakazu pełnienia funkcji związanych z dysponowaniem środkami publicznymi na okres 10 lat. W praktyce jest to zakaz sprawowania funkcji publicznych, bo jest to oczywiste, że praktycznie na każdym stanowisku się takimi środkami dysponuje. To jest kompetencja sądów wyłączna i Trybunału Stanu, nie organów administracyjnych. I też taka ciekawostka, że będzie mogła komisja cofnąć lub zakazać posiadania pozwolenia na broń na okres 10 lat, co też jest kompetencją zupełnie nie takich organów, tylko jest kompetencją komendantów wojewódzkich policji.
Ale też poza tym, że oczywiście tu mamy środki zaradcze, które są zakamuflowanymi środkami karnymi, które powinny być kompetencją zupełnie innych organów, ale mamy też do czynienia w tej ustawie z sytuacją, że zagraża ona tak naprawdę tajemnicom adwokackiej, radcowskiej, notarialnej, dziennikarskiej, a nawet lekarskiej.
Tak, na moc tej ustawy komisja będzie mogła po akceptacji przez Sąd Okręgowy w Warszawie przesłuchiwać świadków na okoliczności, które są objęte tajemnicami adwokacką, radcowską, notarialną, dziennikarską i lekarską.
A tutaj bardzo ważne, ustalenie badanych okoliczności w inny sposób jest nadmiernie utrudnione. Jest to o wiele mniej restrykcyjne kryterium, bo oczywiście z tych tajemnic można zwolnić. Zwalnia sąd, jeżeli badana okoliczność nie jest możliwa do ustalenia w inny sposób. I w tych bardzo rzadkich przypadkach sądy zgadzają się na zwolnienie z takiej tajemnicy. W tym przypadku ustalenie badanych okoliczności w inny sposób jest nadmiernie utrudnione, czyli tak naprawdę można dowolnie zwalniać z tych tajemnic, gdyż przewodniczący komisji czy członkowie komisji uznają, że praktycznie wszystko jest nadmiernie utrudnione. Zbadanie każdej okoliczności jest trudne, więc zwalniamy adwokatów, radców, dziennikarzy czy lekarzy z tej tajemnicy i również oni podlegają tym karom, o których mówiliśmy, 20 i 50 tysięcy złotych za nieuzasadnioną odmowę składania zeznań. Jedyną tajemnicą, która jest wprost w tym projekcie chroniona, jest tajemnica spowiedzi.
Ja tak tutaj tylko na marginesie jeszcze dodam, że w przypadku postępowania karnego to zwolnienie z tajemnicy może nastąpić jedynie w przypadku całkowitej niemożności ustalenia badanej okoliczności w inny sposób. Tutaj mamy natomiast, tym kryterium jest nadmiernie utrudniony charakter ustalenia badanych okoliczności w inny sposób, więc naprawdę tutaj widać, że te kryteria są o wiele, wiele mniej restrykcyjne niż w przypadku normalnego postępowania karnego.
Tak, to jest bardzo duże zagrożenie dla pewności obrotu gospodarczego, pewności w dostępie obywateli do sądu, bo jeżeli obywatel nie będzie pewny, że informacje, które udzieli adwokatowi czy radcy prawnemu w toku jakichś tam postępowań, czy tej pomocy prawnej, której udziela ten adwokat, jest to po prostu duże zagrożenie dla możliwości ochrony swoich praw.
Właśnie w kontekście tutaj tego, co powiedziałeś, to tym bardziej się wydaje, że posiadając tak silne narzędzie, komisja powinna składać się z osób, które miałyby wiedzę i doświadczenie w tym zakresie. Na przykład osoby ubiegające się o pracę w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego muszą przejść długi i wymagający proces rekrutacji. Wymagane są od nich konkretne umiejętności. A jak to jest w przypadku powoływanej komisji? Kto zasiądzie w jej składzie i jakie musi spełnić wymagania?
Możemy domniemywać, że podobnie jak w komisji tak zwanej reprywatyzacyjnej zasiądą czynni politycy, posłowie. Być może zostanie dołączony jakiś emerytowany generał, który mógłby swoją osobą legitymizować tą komisję. Aczkolwiek to i tak będzie ciało całkowicie podporządkowane władzy politycznej. Formalnie kandydaci na członków komisji, poza wymogiem posiadania wykształcenia wyższego lub niezbędnej wiedzy w zakresie funkcjonowania organu władzy publicznej, Nie muszą mieć żadnych kompetencji. A i ten wymóg jest bardzo szeroki. Bardzo wiele osób może poszczycić się niezbędną wiedzą, zwłaszcza jeżeli interpretuje to większość sejmowa. Tak więc kandydat nie musi legitymować się nawet dyplomem wyższej uczelni. Jeżeli chodzi o powoływanie kandydatów i powoływanie członków komisji, istnieje pewne niebezpieczeństwo polegające na tym, że istnieje formalna możliwość powołania na członka komisji osoby, która nie posiada poświadczenia bezpieczeństwa, dostępu do informacji niejawnych. Takie poświadczenie wydaje Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Służba Kontrwywiadu Wojskowego czynnym żołnierzom. I tutaj artykuł 9 ustęp 5 ustawy przewiduje, że ABW może wydać negatywną oczywiście opinię kandydatowi, negatywną opinię w przedmiocie zachowania przez niego tajemnicy. Klub poselski może przedstawić innego kandydata, ale jeżeli może, to nie musi. I wtedy teoretycznie, formalnie jest możliwe powołanie osoby, co do której istnieją podejrzenia, że jest po prostu rosyjskim agentem. Oczywiście najprawdopodobniej nie będzie miała dostępu do tych najważniejszych informacji, jakie komisja będzie miała w swoim posiadaniu, ale będzie jej członkiem.
Cóż, po tym co mówisz, to nasuwa się myśl, że komisja, która miałaby badać rzekome rosyjskie wpływy w Polsce, jest w rzeczywistości takim narzędziem rządowej propagandy, rodem wręcz z putinowskiej Rosji. I biorąc pod uwagę to, że ta komisja jest utworzona na prędce na kilka miesięcy przed zbliżającymi się wyborami parlamentarnymi, no tym bardziej to wskazywałoby, że chodzi w rzeczywistości o to, żeby wygrać wybory, a nie żeby cokolwiek ustalić.
Tak, absolutnie chodzi moim zdaniem jedynie o przedwyborczy spektakl, o show, który będzie transmitowany w rządowej telewizji. Politycy opozycji będą wzywani na komisję i będą im przedstawiane, najprawdopodobniej pozbawione jakichkolwiek podstaw zarzuty. Ale to jest taka metoda obrzucania błotem, może coś się przyklei. Widzę jakby oczami wyobraźni pokazywanie w telewizji fragmentów spotkań Donalda Tuska czy Radka Sikorskiego z politykami rosyjskimi w trakcie, jak sprawowali swoje urzędy i było jakby to oczywiste, że Polska prowadzi politykę zagraniczną i oczywistym jest, że utrzymujemy stosunki dyplomatyczne z Rosją i te spotkania muszą mieć miejsce. Między innymi mogę domniemywać, że będzie pokazywane fragmenty spotkań po katastrofie smoleńskiej. Nic, czego byśmy nie widzieli już często w materiałach TVP.
Ale będzie tutaj taka perspektywa, żeby pokazać to jako wpływ rosyjski, nie tylko jako już złą wolę polskich polityków, ale wręcz sugerowanie, że to wtedy znajdowali się już pod wpływem rosyjskim. Ale też wyobrażam sobie, bo jest ta sytuacja, że na pewno wielu polityków nie będzie chciało opozycyjnych brać udziału w tym spektaklu, ale tutaj dla nich też jest przygotowane odpowiednie rozwiązanie, a mianowicie kary grzywny za niestawienie się przed komisją.
Jakbyś mógł jeszcze opowiedzieć o tych karach za niestawiennictwo.
Tak, kary za niestawiennictwo zostały bardzo ładnie tutaj zaprojektowane. Tutaj komisja zawsze wygra, nawet jeżeli ktoś się nie stawi na posiedzenie. Zostaną nałożone kary 20 tysięcy złotych, później 50 tysięcy złotych i tak dalej, i tak dalej. Istnieje możliwość również doprowadzenia siłą takiej osoby, czyli jeżeli czynny polityk nie stawi się na tą komisję, najpierw otrzyma 70 tysięcy złotych grzywien, a później możliwe jest formalnie doprowadzenie go. No co byłoby już po prostu szczytem właśnie tego spektaklu i takim kulminacyjnym momentem doprowadzenia polityków opozycji w kajdankach na posiedzenie komisji, więc to na pewno byłoby transmitowane 24 godziny na dobę, takie wydarzenie. Później do wyborów byśmy nie widzieli nic innego. Co więcej, autorzy ustawy w ogóle nie kryją się ze swoimi intencjami. W uzasadnieniu projektu, co jest w ogóle niezgodne z jakimikolwiek standardami legislacji, są z imienia i nazwiska wymienieni liderzy koalicji rządzącej, która w tych latach, które komisja ma badać, sprawowali władzę, czyli Donald Tusk i Waldemar Pawlak. Z imienia i nazwiska są wymienieni jako, i tutaj cytuję, do rangi symbolu ówczesnego resetu z Rosją urosło już podpisanie w 2010 roku przez Waldemara Pawlaka kontraktu gazowego. Nie można mieć zatem wątpliwości, że utworzenie komisji jest w pełni uzasadnione. Polityczne motywacje są tutaj oczywiste.
Tu w ogóle tak naprawdę wniosek nie wynika w żaden sposób z przesłanki.
Jasne, kompletnie nie ma tutaj w tym logiki. Przypomnijmy, że od 8 lat Prawo i Sprawiedliwość sprawuje władzę, prowadzi polską politykę zagraniczną i również MSZ, ale nie tylko, miało kontakty z Federacją Rosyjską. Jest to oczywiste, jest to normalne, również kontakty gospodarcze. Orlen cały czas importuje rosyjską ropę. Więc nie sądzę, żeby politycy PiS chcieli lub w ogóle teraz jakby rozważali taką sytuację, że podobne narzędzia mogą być użyte przez przyszły rząd, tylko że przeciwko nim, przeciwko Prawu i Sprawiedliwości. Taka jest natura negocjacji, że są niejawne. Jest to po prostu ośmieszające dla państwa, nieprofesjonalne ujawnianie informacji, które zostały jakby powzięte przez funkcjonariuszy państwa czy funkcjonariuszy publicznych w trakcie negocjacji międzynarodowych. To osłabia naszą pozycję na świecie również i dzisiaj, bo potencjalni kontrahenci nie będą skłonni zawierać z nami poważnych umów, jeżeli ich warunki i negocjacje mogą zostać ujawnione nawet za 8, 10 czy 15 lat.
I to w ramach pracy komisji o dość wątpliwej reputacji.
Tak.
Dziękuję Ci, Bartku. Jeśli zainteresował Państwa ten temat, to oczywiście zachęcam do zapoznania się z komunikatem FOR, którego Bartek jest autorem. Link do komunikatu znajdziecie Państwo pod naszym materiałem.
Dziękuję.
Państwa zapraszam serdecznie do zaobserwowania podcastu Odkrywając Wolność. Znajdziecie nas na Spotify, Google Podcasts, Apple Podcasts oraz YouTube. Zapraszam również do komentowania i zadawania pytań pod naszymi postami w mediach społecznościowych. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.